A ty komu kibicujesz?
Wiesz, muszę ci powiedzieć, że podoba mi się to, co widzę w Nowym Jorku. Jak zwykle mamy mocną drużynę. Na zachodzie z kolei lubię San Francisco, ale mam też słabość do Los Angeles.
A więc w finale widzimy Nowy Jork, Chicago, a może nawet Los Angeles. Wiecie już, jak obstawiać u Bookmachera. A już całkiem serio ciekawy sezon przed nami. Dzięki, chłopaki, za pomoc. To wszystko w sporcie. Wracamy do studia.
Dziękuję, panowie, ale to nie wszystko, co przygotowaliśmy. Teraz.
U kolejnych trzech pracowników w siedzibie przy Times Square zdiagnozowano.
Crynet, nowojorscy pionierzy biotechnologiczni, zaprzeczają doniesieniom o wycieku z jednej z jednostek badawczych. Przedstawiciele konsorcjum.
Jak dotąd mamy 127 przypadków potwierdzonych laboratoryjnie, no ale z uwagi na prędkość.
Wszystkie drogi zostały zablokowane po próbie przejęcia przez...
Cena benzyny przekroczy $20.
Musimy zaufać naszym jednostkom bezpieczeństwa publicznego.
Brak wsparcia ze strony wojska.
Ruchy, ruchy, ruchy!
Miecznik 3, potwierdź swój status.
Tu Miecznik 3. Znajdujemy się na pozycji południe 1, tuż pod powierzchnią.
Przyjąłem. Potwierdzam południe 1. Miecznik 3, czy widać jakieś działania w pobliżu twojej pozycji?
Nie, brak tu jakiejkolwiek aktywności. Okolica jest całkowicie opuszczona.
Widzisz, dupa mi ścierpła.
Czekać, póki nie dostaniemy rozkazu, żeby zrobić rozpierduchę. Bez marudzenia.
Folsom, tam nie ma żadnych wrogów. Mówię ci przecież, to tylko jakiś kataklizm. Ebola czy inne chujstwo. Prawda, Alcatraz?
Alcatraz nie jest dziś zbyt rozmowny. Wbrew powszechnej opinii woda nie wpływa pozytywnie na zdrowie. Co nie, Al? Daj chociaż jakiś znak, że żyjesz. No i cacy.
Przecież to bzdura. Angażują cały zwiat przy skażeniu biologicznym? Musi tu być wróg. Mówię wam, mam przeczucie.
Weź kurwa ze mnie zejdź.
Słuchajcie, Marines, właśnie otrzymaliśmy rozkazy. Przygotować broń i zakładać sprzęt do nurkowania. Mamy 10 minut.
Mówiłem, nie wyskakuje się na ebole z M16.
Ta, ty byś wyskoczył.
Stary, słyszałem w ogóle, że to inwazja obcych.
Ta, jasne. Nielegalnych obcych. Co to
Było do chuja. Dalej! Wycofać się!
Szybciej, nie zatrzymuj się!
Opuścić statek, powtarzam, opuścić statek. Krytyczne uszkodzenie kadłuba. Kontrola, dostaliśmy. Powtarzam, dostaliśmy. Opuścić statek.
Co to kurwa było? Torpeda? Zalało włas! Trzeba nurkować! Zablokował się! Pomóż mi! Chino! Chino!
Nie przeżył, stary. Ostatni wyszedł Alcatraz. Co się stało tym ludziom, kurwa?
Nie dotykaj ich! Hej! Wygląda na to, że pani wolność nieźle oberwała!
Ale nadal stoi, uparta
Hej! Co do cholery?
Wróg!
Nurkuj!
Gdzie jest wsparcie? Gdzie jest łódź? Jebane cepiny wszystkich was załatwiły? Niemożliwe! Gould na nas liczy. Alcatraz? Tak ci mówią. Alcatraz. Przeznaczenie to wredny skurwiel, co? Teraz wszystko na twojej głowie, synu.
Integracja z nowym profilem DNA. Inicjacja.
Alcatraz to wszystko, co mogę zrobić. Więcej nie dam rady. W tobie cała nadzieja. Ostatnia szansa Goulda. Ostatnia szansa dla wszystkich. Jestem już trupem. Mój czas się skończył. Jestem skażony, ale ty możesz to wszystko skończyć. Musisz. Witaj w przyszłości, synu. Witaj na wojnie. No tak. Ostatnie życzenie. To tak łatwo mnie nie wypuści. Symbioza. Trzeba przerwać połączenie. Dałem ci kombinezon. Dałem ci swoje życie. Obiecaj mi. Znajdź Goulda. To najważniejsza sprawa. Ty jesteś naszą nadzieją. Mówili na mnie prorok. Zapamiętaj.
Znajdź i obroń Nathana Goulda. Wyłam kłódkę.
Błękitny 7. Znaleźliśmy świeże ciała na plaży. Chyba jest wśród nich paru żywych.
Dobra, dajcie ich tu.
To chyba...
Więc są zamieszani.
Udzielcie im pierwszej pomocy i sprawdźcie, co wiedzą. Lockhart chce jak najszybciej dorwać tego kutasa.
Mówi doktor Akila Roy, pierwszy zespół kryzysowy IMAT. Piąty dzień i wciąż nie ma postępów w powstrzymaniu rozwoju infekcji u ofiar wirusa manhattańskiego. Podawane środki mają krótkotrwały efekt. Najlepiej spisuje się tu Tramarowax, ale ostatecznie infekcja postępuje. Możemy jedynie obserwować, jak pacjenci umierają. Oczywiście naszej sytuacji nie poprawia fakt, że otrzymujemy sztywne wytyczne od...
Akila, daj spokój z takim gadaniem, to nie pora.
Nie, Jeff! Trzeba im to powiedzieć. Chcę, żeby to było w protokole. Sposób wprowadzania stanu wojennego przez SEL był od samego początku niezwykle brutalny.
Też mi niespodzianka.
Ci bandyci z prywatnych korporacji od początku nie robią nic innego, tylko szerzą panikę i wchodzą nam w drogę. Nie nadają się do tej pracy, a w miarę pogarszania się sytuacji się to coraz bardziej brutalne.
Prorok? Tu Gould. Słyszysz mnie?
A teraz cała wyspa została odizolowana na rozkaz komandora Lockharta.
Prorok?
Ej! Nie możesz tak! Akila!
Co ty do cholery wyprawiasz?
No już, z drogi, doktorku, to dla twojego dobra.
Prorok, posłuchaj. Nie wiem, czy mnie słyszysz, ale idą po ciebie. Musisz odnaleźć tych Marines.
Przejęcie systemu.
Systemy włączone.
Wykryto zagrożenie. Wizjer taktyczny zapewnia lepszą świadomość pola bitwy.
Możesz przy jego pomocy skanować w poszukiwaniu broni, sprzętu i opcji taktycznych.
Funkcja zbliżenia pozwala ci obserwować wrogów z bezpiecznej odległości.
Słuchaj, prorok. W centrum aż roi się od ludzi z Cell. Szukają cię. Wysyłam ci moje współrzędne. Musisz się tu jakoś dostać.
Przejdź przez obóz.
Potwierdzam, mamy martwego. Przeszukać teren.
Przejęcie systemu.
Co to było?
Wskaźnik ukrycia pokazuje poziom czujności wroga. Włączono maskowanie. Maskowanie zapewnia tymczasową niewidzialność i pozwala uniknąć wrogów lub przedostać się na ich tyły. Poruszanie się w trybie maskowania szybko wyczerpuje energię.
Chcę wiedzieć jedno. Dlaczego Lockhart tak zapalił się na tego gościa w kombinezonie? Jakbyśmy nie mieli innych spraw na głowie, co?
Włączono maskowanie.
Stary, ten kombinezon to chodzące zakażenie. Gdy prorok lata po całym mieście w tym ubranku, wszędzie rozsiewa wirusa. Kurwa mać, może to właśnie on zapoczątkował całą epidemię.
Nie wierzę. To jakaś sprawa osobista. Z tego co słyszałem, Lockhart miał bratanka w tym programie nanokombinezonów i coś poszło nie tak. Mówią, że ten prorok oszalał, rozwalił cały oddział ludzi w kombinezonach, a bratanek Lockharta był jednym z nich. Prorok rozłożył go na części pierwsze.
Nie, źle słyszałeś. Lockhart od początku był przeciwny całemu programowi nanokombinezonu. Nigdy im nie ufał, zawsze powtarzał, że to się źle skończy. Od lat żądał zakończenia programu, ale zarząd Krajnetu puszczał to mimo uszu.
Moim zdaniem ma rację. Wiesz, ilu kasztanów.
Prorok, słuchaj. Jestem na zewnątrz centrum ewakuacyjnego. Musisz się tu dostać. Nie wiem, jak długo wytrzymam.
Wyjdź z zamku przez dach.